Siemano, jestem Lamianekk, witam. Siemano, jestem Lamianekk, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj obrońca z tygodnia dziewiątego, oczywiście z Tajskiem, siemano.
Cześć.
E, jesteśmy na Bazalcie i nie wiem, jak się gra tą mapę. Ale wiem, że cię...
O jest.
Co tu się odpieprza? Ej, side już są.
Tak.
Lol. Side.
Za side'em, za side'em.
Ta. Z czego to będzie najlepiej grać, bo ty pewnie to grałeś już.
Eee, five seven albo Deagle.
Tak nie?
Znaczy no... No, nie wiem w sumie. Czekaj, nie grałem.
Spoko. A tutaj od tyłu też mogą wejść, czy nie?
Odwracaj się w ogóle, bo tak te flesze lecą. O.
A tu od... Właśnie tego się obawiałem. Jeden H P mam.
Nie rzucałem ci smoła na C T?
Nie właśnie. Nie wiedziałem właśnie o tym.
I ty masz sto H P? Albo ciekawe, że.
Ta, bo się uży, użyłem strzykawy.
Tak.
Dobra, ciężkie to będzie, mi się wydaje. Smoke mam.
Pali się jeden. Dobra, zrobiłem.
Side.
Za side'em.
Side, o! Na side'zie. Lewo, lewo.
Widzę.
I za side'em. Nice, dobra. Kurde. Ej, masz mi digla dać?
Gdzie?
Dzięki. Kurde, ciężkie, ciężkie. Kurde, nie mam palaka, żeby tam spalić teraz.
Już od trzech.
Side, side, o kurde. Ej, nie wiem, C T, C T jeden. Kurde.
Jezu.
Nice. Zadaj może pięć siedem lepiej niż tego digla. Będzie bezpieczniej. O, skinek.
Wytropiony.
Heavy'ego tutaj nie ma?
Mm, ej, nie wiem nawet. Chyba nie, bo nie było tego.
Nie, nie było, nie było komunikatu.
O Jezu, wylew. Uważaj, za smokiem tu jest.
Side. Jeszcze jeden, dobra, leży.
Tu, koło mnie, w smoku. A on mnie wali przez smoka, nie widzę.
Dobra. Ej, to nie było takie trudne, jak mówiłeś wcześniej. Co prawda wywaliłem się dwa razy, ale szybko za pierwszym <laughs> razem.
No.
Więc ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie, no i do usłyszenia już jutro. Siemano.
Nara.